Gniew i radość. O gniewie. Prawie każdy na świecie, niezależnie od tego skąd pochodzi czy ile ma lat, ma skłonności do wpadania w gniew. To, jak częste i jak intensywne są napady gniewu, w głównej mierze zależy od tego, w jaki sposób potrafimy radzić sobie ze stresem. Kluczem do sukcesu w radzeniu sobie z gniewem jest przejęcie kontroli nad swoimi emocjami. Nie jest to proste zadanie i zanim to zrobisz, powinieneś najpierw poznać gniew, czyli zrozumieć, skąd się bierze i jak można z nim skutecznie walczyć. Czym jest gniew i jak się wyzwala? Gniew jest emocją, która może być wyzwalana przez setki różnych czynników. Może cię rozgniewać jakieś wydarzenie, ludzie, sytuacja, rozmowa, a nawet miejsce, w którym się znajdujesz. Jednym z najczęściej pojawiających się wyzwalaczy gniewu, które sprawiają, że ludzie zaczynają odczuwać gniew, są strach, zazdrość, chciwość, niska samoocena, poczucie zagrożenia, ból. Kiedy ktoś zaczyna odczuwać gniew, to jego negatywne emocje mogą dosłownie wyrządzić mu krzywdę, zarówno fizyczną, jak i psychiczną, nastrój, samopoczucie. Kiedy zaczynamy czuć gniew, tempo bicia naszego serca wzrasta, a to powoduje natychmiastową reakcję naszego organizmu. Jest to szczególnie niebezpieczne dla osób z dużym nadciśnieniem oraz ze słabym sercem. Najlepiej przeciwdziałać atakom gniewu, będąc odpowiednio wcześniej przygotowanym na wyzwalacze, które najczęściej wywołują u ciebie gniew. Powinieneś wiedzieć, kiedy mogą się pojawić, w jakich sytuacjach, jak ich najskuteczniej uniknąć. Jak zidentyfikować czynniki gniewu i je skutecznie zwalczyć? Najlepiej załóż i prowadź własny dziennik wyzwalaczy gniewu, spisuj w nim wszystko to, co powoduje w tobie gniew, a następnie zastanów się, w jaki sposób możesz temu skutecznie przeciwdziałać. Wiem, że ten sposób wydaje się prosty, wręcz banalny, ale zauważ, że jeżeli będziesz miał spisane wszystkie czynniki, które mogą wywołać w tobie gniew, to będziesz wiedział, co robić, aby ich uniknąć. Tylko ta jedna porada i stosowanie się do niej może ci zaoszczędzić wielu nerwów. Załóż swój własny dziennik, codziennie go przeglądaj i odpowiednio przygotuj się na wyzwalacze gniewu, które mogą się pojawić.
Jak założyć dziennik wyzwalaczy gniewu? Kiedy będziesz spokojny i zrelaksowany, zrób sobie listę sytuacji, miejsc, ludzi, którzy cię denerwują i wyzwalają w tobie gniew. Mogą to być rozmowy z nielubianymi i trudnymi klientami, korki i niedzielni kierowcy, bezsensowne i głupie zachowania innych ludzi, politycy i ich machlojki, trudni ludzie i denerwujący współpracownicy. To tylko kilka z wyzwalaczy gniewu, które mogą pojawić się w twoim życiu. Pamiętaj, że nie wszystkie muszą cię dotyczyć i może nawet być tak, że twoje wyzwalacze gniewu będą zupełnie inne od tych powyższych. Najważniejsze jest jednak, żebyś zidentyfikował i dobrze poznał wszystko, co może wyzwolić w tobie gniew. Tylko kiedy zidentyfikujesz już wyzwalacze gniewu, będziesz mógł skutecznie im przeciwdziałać. Na przykład, jeśli gniew wywołuje w tobie sposób zachowania przy stole kogoś bliskiego, to możesz przed posiłkiem porozmawiać z nim o tym. Powiedz mu, że masz z tym problem i powoduje to w tobie frustrację i gniew. Czasem wystarczy nie dusić w sobie gniewu i złości, a zwyczajnie rozwiązać problem poprzez rozmowę. Jak kontrolować gniew? Każdy z nas odczuwa gniew. Gniew jest negatywną emocją, która prowadzi do takich uczuć jak smutek, poczucie winy, frustracja i bezsilność. Znalezienie swoistego remedium na gniew, czyli sposobu, który pozwoli ci opanować i zmniejszyć gniew, może być kluczem do tego, aby coś wreszcie pozytywnie zmieniło się w twoim życiu. Szczególnie przyda ci się wiedza na temat tego, co wywołuje u ciebie gniew. Czy może tylko twoje specyficzne reakcje na tę sytuację powodują złe samopoczucie. Bardzo ważne jest tutaj stwierdzenie specyficzne reakcje. Bo czasami przyczyną gniewu jesteśmy my sami i to przez swój charakter się denerwujemy, a nie przez innych. Dokładne poznanie i zidentyfikowanie tego, co cię denerwuje, jest ważnym czynnikiem w zapobieganiu temu, co cię denerwuje. Wiem, że to brzmi trochę jak masło maślane, ale dokładnie tak jest, jak napisałem. Posłuchaj jeszcze raz pierwszego zdania tego akapitu, a się o tym przekonasz. Dokładne poznanie i zidentyfikowanie tego, co cię denerwuje, jest ważnym czynnikiem w zapobieganiu temu, co cię denerwuje. Pamiętaj, że im częściej będziesz starał się analizować, nie rozpamiętywać czynniki wyzwalające twój gniew, tym będziesz miał większą szansę na ich zauważenie w przyszłości. Im więcej będziesz ćwiczył, tym szybciej zaczniesz zauważać te czynniki, wyzwalacze gniewu, i łatwiej będzie ci go kontrolować. Teraz przedstawię ci kilka sposobów na to, jak przejąć kontrolę nad swoimi negatywnymi uczuciami i złością.
Kiedy czujesz, że w środku ciebie zaczyna coś wrzeć, pozwól, aby twoje ciało się zrelaksowało. Najlepiej będzie, jeśli zaczniesz powoli i głęboko oddychać. Skup się wtedy na oddechu i wyobrażaj sobie, jak powietrze wchodzi do twoich płuc i wychodzi z nich. Wraz z nim stopniowo ulatnia się złość, a zastępuje go nowe, czyste powietrze bez gniewu. Pamiętaj, aby oddychać głęboko i wypuszczać powietrze powoli. Zadaj sobie pytanie, czy to, że będziesz się jeszcze bardziej gniewał i roztrząsał daną sytuację, w czymś pomoże? Czy sprawi, że sytuacja się rozwiąże? Czy w ogóle warto tracić nerwy i poświęcać czas na gniew, zamiast zająć się czymś produktywnym? Wyobrażaj sobie, że jesteś w specjalnej strefie wolnej od stresu, gdzie jesteś całkowicie zrelaksowany i spokojny. Może to być jakieś prawdziwe miejsce albo całkowicie przez ciebie wymyślone. Postaw się z drugiej strony. Kiedy poczujesz, że zaczynasz się denerwować na kogoś z powodu jego zachowania, wyobraź sobie, że ty też robisz dokładnie to samo, co on. Czy byłbyś zły na siebie, gdybyś tak zrobił? Czy byłbyś na siebie zły, gdybyś popełnił ten sam błąd? Zdaj sobie sprawę, że ty i tylko ty odpowiadasz za to, że gniew w tobie narasta. To ty jesteś odpowiedzialny za swoje emocje i to ty możesz je kontrolować. Ty decydujesz o tym, czy coś ma trwać, czy się skończyć. Stare dobre liczenie do dziesięciu może naprawdę pomóc w radzeniu sobie z gniewem. To bardzo prosta metoda, ale dzięki temu, że skupiasz się na liczeniu, nie myślisz o tym, co cię zdenerwowało i poziom twojego gniewu obniża się, zamiast rosnąć. Powtarzaj sobie w myślach krótkie zdania. Gniew mnie nie opanuje. Jestem spokojny. Czuję się zrelaksowany. To może wydawać się śmieszne, ale samo powtarzanie tych słów po prostu powoduje, że zaczynasz skupiać się na nich, a nie na powodzie twojego gniewu. Jak radzić sobie z gniewem? Okej, znasz już czynniki i wyzwalacze gniewu. Wiesz też, jak go kontrolować, ale nie wiesz jeszcze, co robić, kiedy już się zezłościsz. Oto lista wszystkich obniżaczy poziomu gniewu i przywracania się do dobrego nastroju. Napij się czegoś zimnego, zjedz lody, umyj twarz zimną wodą. Jest to tak proste, jak prosto brzmi. Kiedy się gniewasz, temperatura twojego organizmu zaczyna się podwyższać. Wypijając coś zimnego albo jedząc lody, obniżasz ją, a to pomaga obniżyć poziom twojego gniewu.
Zmień środowisko. Jeżeli ktoś tak cię denerwuje, że nie możesz się uspokoić, to po prostu zostaw wszystko za sobą, nabierz dystansu do całej sytuacji, zmieniając miejsce pobytu. Nie uspokoisz się za szybko w miejscu, gdzie przed chwilą czułeś gniew, bo wszystko będzie ci o tym gniewie przypominać. Przespaceruj się gdzieś, zmień otoczenie i dotleń mózg. Ćwicz fizycznie. Rozładuj gniew, który w tobie siedzi poprzez ćwiczenia fizyczne. Ćwicząc, wyobrażaj sobie, że z każdym kolejnym wysiłkiem gniew ulatuje, uchodzi z ciebie. Ćwicz nabieranie dystansu. Nie jest łatwo nie wpadać w gniew, ale nie oznacza to, że czasami nie można po prostu sobie odpuścić zbędnych nerwów. Jest to prostsze niż myślisz. Wystarczy tylko starać się nie myśleć o powodzie gniewu, a w końcu on sam zniknie. Być może nie uda ci się to za pierwszym razem, ale z czasem możesz w sobie wyrobić dobry zwyczaj podchodzenia do wszystkiego z dystansem. Wypisz swój gniew. Pozwól, aby gniew wyszedł z ciebie i przeszedł na papier. Zapisuj to wszystko, co cię gniewa. Pisz, ile tylko możesz i bez wytchnienia. Nie zastanawiaj się, co piszesz. Po prostu pisz. Wypisz, co cię denerwuje, dlaczego cię denerwuje, kto cię zdenerwował. Opisz swój gniew i wyżyj się słowami. Tę technikę szczególnie polecam ludziom nieśmiałym, a bardzo nerwowym. Dzięki niej w dyskretny sposób uwalniasz swój gniew i nie zalega on w tobie. Zapamiętuj powody do gniewu. Nie chodzi mi o to, aby rozpamiętywać wyzwalacze gniewu i jeszcze bardziej się denerwować. Chodzi mi raczej o to, abyś potrafił zidentyfikować je w przyszłości i przez to ich bardziej unikać. Pamiętaj, co mówiłem o przygotowaniu się na atak gniewu. Bardzo często jest tak, że gniewowi, który się w nas pojawia, możemy zapobiec już wcześniej. Pamiętaj, że łatwiej jest zapobiegać niż leczyć.